Jeśli wydaje Ci się, że w ostatnich latach jest więcej konfliktów zbrojnych i że żyjemy w wyjątkowo krwawych czasach, biorąc pod uwagę ostatnie kilka dekad, to odpowiedzi są dwie. Albo jest to prawda, albo działa tutaj bardzo popularny błąd poznawczy, czyli negativity bias, będący ludzką tendencją do szybkiego rejestrowania i zapamiętywania negatywnych bodźców i zdarzeń przy łatwiejszym pomijaniu i mniejszym wpływie na nasze funkcjonowanie tych pozytywnych. Ten błąd poznawczy bardzo często jest wykorzystywany przez media, które skupiają się na wydarzeniach wywołujących między innymi strach, niepewność oraz utratę poczucia bezpieczeństwa, a zaniedbujących informowanie o działaniach dających nadzieję, mówiących o przełomowych osiągnięciach, chociażby w ratowaniu życia ludzi, medycynie, zmniejszającym się ubóstwie, dłuższej średniej życia, większym bezpieczeństwie i tak dalej. Przeważnie pozytywne informacje, mimo tego, że mogą dotyczyć większej skali i wiązać się z większą grupą ludzi, rzadziej za sprawą mediów przedostają się do zbiorowej świadomości, w przeciwieństwie do chociażby wypadku drogowego czy ataku terrorystycznego. Tak działa ludzka natura i dużo wskazuje na to, że może to być efekt ewolucji gatunku ludzkiego, bo walcząc o przetrwanie w miejscach pełnych niebezpieczeństw, gdzie jeden błąd mógł kosztować życie, skupianie się na zagrożeniach mogło nieść większe szanse przeżycia naszych dalekich przodków niż równie czujne wyszukiwanie przyjemności. Wracając jednak do pytania, jeśli twoim pierwszym wrażeniem jest to, że konfliktów zbrojnych jest w ostatnim czasie wyjątkowo dużo, to niestety masz rację. Dane wskazują na to, że w tym kontekście negativity bias nie zakrzywia rzeczywistości, ale dosyć precyzyjnie ją opisuje. Trzy cytaty bazujące na danych zebranych w szwedzkim Uniwersytecie Uppsala. W ubiegłym roku odnotowano więcej konfliktów niż w jakimkolwiek innym roku od zakończenia drugiej wojny światowej. Miało miejsce sześćdziesiąt jeden przypadków tak zwanych konfliktów z udziałem państw, w tym jedenaście pełnowymiarowych wojen, czyli takich, które pochłonęły co najmniej tysiąc ofiar śmiertelnych związanych bezpośrednio z działaniami bojowymi. Cztery lata z największą liczbą konfliktów zbrojnych od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przypadły wszystkie po dwa tysiące dziewiętnastym roku. pięćdziesiąt sześć w dwa tysiące dwudziestym drugim, pięćdziesiąt siedem w dwa tysiące dwudziestym, pięćdziesiąt dziewięć w dwa tysiące dwudziestym trzecim i sześćdziesiąt jeden w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wiele też wskazuje na to, że dwudziesty piąty wcale nie będzie tutaj wyjątkiem, a raczej będzie kontynuacją tego nieszczęsnego trendu. To nie jest tak, że świat stał się bardziej pokojowy. Obserwujemy więcej wojen i więcej konfliktów niż wcześniej, ale z nieco mniejszą liczbą ofiar śmiertelnych niż w wyjątkowo krwawym roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był czwartym najbardziej brutalnym rokiem od czasu ludobójstwa w Rwandzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Badacze zwracają uwagę, że coraz częściej tego typu konflikty dotykają też ludności cywilnej i coraz częściej cywile stają się celem ataków, a uczestnikom walk coraz trudniej jest odróżnić ludność cywilną od członków uzbrojonych grup. Ale niestety coraz częściej atakującym oddziałom wcale nie zależy, by dokonywać takiego rozróżnienia. Badacze brali pod uwagę między innymi wojny i konflikty, jak chociażby inwazja Rosji na Ukrainę, bombardowanie strefy Gazy przez Izrael, działania Izraela w południowym Libanie, walki z państwem islamskim w Nigerii, przemoc w Etiopii, a także tak zwane konflikty o władzę wewnątrz takich państw jak Burkina Faso, Mjanma, Pakistan, Somalia, Sudan i Syria. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj to nieco odwrócili, bo jak się okazuje, problemem nie jest wyłącznie to, że media skupiają się na tej bardziej negatywnej, skonfliktowanej, polaryzującej stronie naszych relacji ze światem i sobą nawzajem. Niestety w przypadku zainteresowań badawczych jest podobnie. Badacze z Uniwersytetu w Berkeley zwracają uwagę, że ludzie najczęściej badają to, czego się boją: raka, depresję, przemoc i wojnę. Dlatego też, gdy badano pokój, badano go głównie w kontekście wojny lub jej następstw. I gdy już do takich analiz dochodziło, badacze, podobnie jak O N Z, skupiali się zazwyczaj na tak zwanym pokoju negatywnym, czyli na okolicznościach, które powstrzymują przemoc, w których nie występuje użycie siły, w których nie ma potencjalnego zagrożenia wojną, a mocno zaniedbywane były badania nad tak zwanym pokojem pozytywnym, czyli nad tym, co sprzyja sprawiedliwym, harmonijnym i prospołecznym relacjom. I tutaj cytat. W rezultacie wiemy znacznie więcej o tym, jak wyjść z wojny, niż o tym, jak budować kwitnące, pokojowe społeczności. No i niestety tak rzeczywiście jest, podobnie jak w przypadku wielu innych rzeczy. Tym bardziej ucieszyło mnie to, że powstała inicjatywa naukowa zrzeszająca szerokie spektrum naukowców i badaczy z wielu różnych dziedzin, jak chociażby psychologów, antropologów, astrofizyków, politologów, specjalistów od analizy danych i komunikacji, których celem było głębsze i pełniejsze zrozumienie trwałego pokoju i pokojowych społeczności. I o tym właśnie sobie dzisiaj powiemy kilka słów. Nie o przemocy, wojnie, nienawiści, ale o tym, jak to się dzieje, że niektóre społeczeństwa potrafią żyć w pokoju trwale, bez przemocy, bez ciągłej walki o władzę czy rację. I przede wszystkim o tym, czego możemy się od tych społeczeństw nauczyć, jak je budować, z czego się składają i tak dalej. Co najważniejsze, nie jest to bajka o utopii. Nie mówimy o jakichś teoretycznych sytuacjach, o marzeniach czy wyobrażeniach, ale wnioski, o których będę wspominał, są oparte na twardych danych i międzykulturowych badaniach z wielu różnych dziedzin. I ostatecznie chciałbym, żebyśmy zastanowili się, które z tych wniosków mogą odnosić się do naszej sytuacji w Polsce i jak Polska wypada na tle niektórych spostrzeżeń badaczy, o których sobie dzisiaj powiemy. Czyli w skrócie, czy budujemy w naszym kraju pokojowe społeczeństwo.
Zwłaszcza że, co należy dodać, nie wszystkie z tych elementów intuicyjnie łączymy z tematem pokojowych społeczeństw, czy może inaczej. Nie zakładamy, że dane zachowanie ma znaczenie w budowaniu takiego społeczeństwa. Ale o tym za chwilę. Wracając jednak pokrótce do wspomnianego wcześniej pokoju negatywnego i pokoju pozytywnego. Według badaczy, co też bardzo mocno rezonuje ze mną i z czym się zgadzam, pokój to nie tylko brak przemocy i wojny, ale również sytuacja, w której jednostki i większe grupy żyją ze sobą w sposób prospołeczny, współpracując, dzieląc się i okazując sobie życzliwość na co dzień. A utrzymywanie pokoju opiera się na pozytywnej wzajemności. Ja okazuję ci życzliwość, a ty odwzajemniasz się przysługą. Tak dzieje się to w społeczeństwie miliony razy, tworząc sieć dobra i zaufania. I już tutaj warto by pewnie zadać sobie pytanie, jak to wygląda w kontekście naszych bliskich relacji, naszych dalszych relacji, już bardziej ogólnie całego polskiego społeczeństwa, bo, o czym wielokrotnie już wspomnieliśmy, sam fakt, że Polska nie jest w stanie wojny z innym państwem, nie oznacza, że jest pokojowym społeczeństwem. Nie twierdzę też, że nie jest. Twierdzę jedynie, że zawsze można pracować, by jednak tą pokojowość wzmacniać, rozwijać i kultywować. Okej, ale przejdźmy do konkretów. Badaczom i naukowcom z ponad trzydziestu różnych dziedzin napisano: na podstawie Twojej perspektywy naukowej oraz dostępnych obecnie danych empirycznych proszę sporządź listę dwóch lub trzech kluczowych elementów trwałego pokoju, które uznałeś za najbardziej istotne. Dzięki czemu sporządzono podstawową i wstępną listę sześciu zagadnień, które najczęściej się powtarzały i na które następnie można było budować dalszą część analizy. Najpierw mamy dobrostan, rozumiany jako zaufanie do rządu, satysfakcja z życia, dobrostan psychiczny, rozwój osobisty, harmonia, zaspokojone potrzeby, zdolność wykorzystywania szans i godność. I już tutaj są elementy, nad którymi warto byłoby się zastanowić. Nie tak dawno zmienił się rząd, więc nie ma jeszcze dokładnych danych na temat społecznego zaufania, ale średnio w Polsce przeważnie występuje umiarkowane zaufanie społeczne do rządu, które na tle wielu państw nie wygląda tragicznie, ale na tle chociażby państw skandynawskich, które bardzo często są bardzo dobrymi przykładami pokojowych społeczeństw, wyniki naszego kraju pozostawiają wiele do życzenia. Do tego punktu, czyli dobrostanu, można by dodać takie elementy jak kryzys mieszkaniowy i spore problemy z psychiatrią w Polsce, a także ogólnie ze zdrowiem psychicznym Polaków, co pokazuje moim zdaniem, jak często elementy, o których byśmy w pierwszym momencie nie pomyśleli w kontekście badania pokoju, mają na to zjawisko wpływ i to znaczny. Drugim elementem jest jakość relacji i współpraca, czyli takie elementy jak inkluzywność, zaufanie, troska o innych, uznanie i szacunek dla różnorodności, tabu wobec przemocy, zaangażowanie stron na rzecz trwałego pokoju, harmonijne i i konstruktywne interakcje społeczne. No i tutaj mamy ponownie wiele elementów, które pojawiają się w polskiej przestrzeni publicznej, chociażby w kontekście osób L G B T i ich praw, ale też, co w kontekście ostatnich wyborów mocno wybrzmiało i znajduje się w tym punkcie, czyli tabu wobec przemocy. Co bowiem miało miejsce? Ano publiczne, szerokie, bo obejmujące niemal całą prawą scenę polityczną, romantyzowanie przemocy, którą są ustawki kibicowskie, a nawet, i mowa tutaj o słowach prezydenta Andrzeja Dudy, romantyzowanie bójek stadionowych. Uważam, że jest to skrajnie nieodpowiedzialne i społecznie szkodliwe, a także, na co wskazują badacze, oddala nas to od wartości, które charakteryzują pokojowe społeczeństwo. Numer trzy to zarządzanie i rozwiązywanie konfliktów, czyli między innymi kompetencje i umiejętności w zakresie rozwiązywania konfliktów, sprawne instytucje wymiaru sprawiedliwości i dostęp do nich, mechanizmy pojednawcze i tak dalej. Tutaj pewnie jest wiele do zrobienia w Polsce, gdzie system wymiaru sprawiedliwości ze względu na działania polityczne, ale też wiele innych problemów nie działa tak, jakby mógł i nie cieszy się takim powszechnym zaufaniem, jakie jest wskazane w kraju demokratycznym. Numer cztery, czyli dostęp do zasobów, równość i bezpieczeństwo człowieka. To chociażby wolność słowa, dostęp do informacji, opieki zdrowotnej, edukacji, ochrona socjalna, wolność religijna, ale wpływ na to mają też nierówności dochodowe i społeczne, ochrona środowiska i zapewnienie dóbr publicznych. Czyli, co być może jest dla niektórych osób zaskakujące, na to, czy dane społeczeństwo będzie pokojowe, może mieć wpływ także chociażby brak wykluczenia komunikacyjnego, zdrowe powietrze, darmowa edukacja i tak dalej. Co zresztą, gdy się nad tym głębiej zastanowić, nie powinno tak naprawdę dziwić, bo są to elementy, które budują poczucie bezpieczeństwa, są to elementy, które budują solidarność, są to elementy, które budują przekonanie, że dane państwo działa sprawnie i jest przestrzenią, w której można się swobodnie rozwijać i o którą warto się troszczyć. Numer pięć to między innymi rządy prawa, odpowiedzialne instytucje polityczne, walka z korupcją, przejrzystość podejmowanych decyzji, odpowiedzialność rządu i tak dalej. Chyba nie trzeba mówić, że na tym polu jest wiele do zrobienia i jednocześnie łatwo też sobie wyobrazić, że politycy mogą być przekonani, że na przykład budują pokojowe społeczeństwo poprzez inwestowanie w armię i nowe technologie obrony, co jak najbardziej może być elementem dbania o poczucie bezpieczeństwa, to jeśli w tym samym czasie własnymi ludźmi obsadzają spółki Skarbu Państwa, traktując je jak własny folwark, są skorumpowani i brakuje im kręgosłupów moralnych, to trudno się dziwić, że w społeczeństwie rosną napięcia, gdyż coraz trudniej utożsamiać się i solidaryzować z państwem, które podzielone jest na osoby, które mogą więcej i na te, które niewiele mogą. Więc jeśli politycy z jednej strony zajmują się militariami, ale w tym samym czasie z gorliwością pracują na większą polaryzację społeczną, nie jest to zbyt efektywne działanie w kontekście budowania trwałego pokoju i warto mieć to na uwadze. Numer sześć to przemoc i bezpieczeństwo. Chodzi o wewnętrzne konflikty, liczbę zgonów, przestępczość i tym podobne.
To chyba najbardziej oczywisty punkt, do którego raczej niewiele można dodać. Następnie badacze zaczęli gromadzić całą dostępną wiedzę naukową na temat pozytywnej i negatywnej zasady wzajemności międzygrupowej, jako przykład podając Mauritius, czyli według wielu opracowań najspokojniejszy, najbardziej pokojowy kraj w Afryce. Badania na temat Mauritiusa sugerują, że członkowie wielu grup etnicznych celowo zwracają uwagę na sposób, w jaki rozmawiają ze sobą publicznie i niezależnie od pochodzenia na ogół wykazują się szacunkiem w kontaktach z innymi. Ostatecznie, co jest też bardzo interesujące, wpływa to na to, jak dziennikarze i media relacjonują wydarzenia, jakiego języka używają i w jaki sposób formułują swój przekaz, a także na to, jaką rolę mają nauczyciele, politycy i duchowni na nastroje społeczne i poczucie solidarności. I tutaj dwie kwestie. Po pierwsze, absolutnie zgadzam się z punktem związanym z językiem, którego używamy, zarówno prywatnie, jak i publicznie. Wiemy to z ogromu badań naukowych na temat chociażby dyskryminacji, dehumanizacji, jak to miało miejsce w Rwandzie czy przed drugą wojną światową, ale też niestety współcześnie w wielu miejscach na świecie. Wiemy to z badań na temat polaryzacji politycznej i wpływu tej polaryzacji na nastroje społeczne, zdrowie psychiczne i agresję, także fizyczną. W skrócie, język jest niesamowicie ważny, dlatego też od dłuższego czasu rozwijam i pracuję nad metodą świadomego dialogu, czyli formą prowadzenia rozmów w oparciu o uważność i której celem jest szukanie zrozumienia, zwłaszcza w kontekście prowadzenia głębszych rozmów na trudne tematy, które przeważnie dzielą nasze społeczeństwo. Pierwsza część e-booka i audiobooka jest dostępna, link znajdziecie na stronie orestes kowalski kropka p l albo w linku w opisie. W pracy nad metodą świadomego dialogu opierałem się na licznych i aktualnych badaniach naukowych z zakresu prowadzenia rozmów i formułowaniu się poglądów. I mam nadzieję, że okaże się to przydatne dla osób, które zechcą się z tym zaznajomić. Polecam. Drugą kwestią jest to, jak bardzo język, głównie język polityki, ale też mediów ogólnie, najprawdopodobniej ze względu na szybki rozwój mediów społecznościowych cały czas zmienia się na gorsze. No dobra, ale wróćmy do badań nad pokojowymi społecznościami. Badacze uporządkowali wszelkie zmienne i na ich podstawie stworzyli trzy poziomy aktywności związanych z promowaniem pokoju lub zapobieganiem przemocy, czyli poziom indywidualny, poziom grupy i poziom całego społeczeństwa. Spójrzmy więc na wybrane fragmenty z każdego poziomu. I na początku na część czynników sprzyjających pokojowi na poziomie indywidualnym. Wybiorę te, które są mi bliskie, ale z widocznej na ekranie listy możesz wybrać to, co tobie najbardziej odpowiada. Pierwszym elementem jest autotranscendencja, czyli coś, o czym wiele mówił znany neurolog i psycholog Viktor Frankl i co jest coraz częściej badanym zjawiskiem w psychologii. Mowa tutaj o pewnym poczuciu sensu, poczuciu bycia częścią czegoś większego. Jest to świadome i celowe wykraczanie poza własne ja i swój własny interes i braniu pod uwagę innych, innych ludzi, innych istot czujących, całego świata i tak dalej.
I wcale nie musi chodzić tutaj o wierzenia religijne czy różnego rodzaju poglądy metafizyczne. Równie dobrze takie poczucie może opierać się na ideach, a nawet odkryciach naukowych. Chodzi bardziej o zrozumienie tego, że jest się elementem czegoś większego. Co jest wartościowe nie tylko w kontekście budowania pokojowego społeczeństwa, ale też, na co wskazują badania naukowe, wzmacnia nasze poczucie dobrostanu i wiąże się z lepszą jakością życia. O czym, jeśli tylko będzie taka chęć z waszej strony, powiem więcej w osobnym nagraniu. Następnie przechodzimy z indywidualnych motywacji na elementy poznawcze jednostki, które sprzyjają pokojowi. Bliskie są tutaj mi przede wszystkim dwie kwestie. Po pierwsze, neuroplastyczność, poziom plastyczności neuronalnej, czyli jest to zdolność mózgu do zmiany i adaptacji, do zmiany swojej struktury, do budowy nowych połączeń neuronalnych. Najważniejsze w tym jest to, że po pierwsze można nad tym pracować i pomaga w tym zarówno aktywność fizyczna, jak i aktywność umysłowa, chociażby poprzez rozwiązywanie problemów, myślenie kreatywne, a także uważność i praktykę medytacji. Dlatego wspomniałem, że jest to mi bliskie. Więcej o tym znajdziecie w moim darmowym newsletterze sto dni uważności. Po drugie, jest to istotne, gdyż w moim przekonaniu bardzo mało się o tym mówi. Nie zwraca się na to uwagi, a już na pewno nie w kontekście budowania bardziej solidarnego i pokojowego społeczeństwa. Jest to więc rzecz, o której warto pamiętać. Drugim wybranym elementem w grupie poznawczej jest biegłość językowa w komunikacji pokojowej. Wydaje mi się, że zdecydowanie tego brakuje. Zwłaszcza, że jak wspomniałem, nie mamy odpowiednich wzorców ani narzędzi do prowadzenia rozmów w pokojowym duchu, ze względu na silną polaryzację w polityce, mediach i mediach społecznościowych. Szkoły tego nie uczą, rodzice przeważnie nie mają też takich kompetencji, bo sami nie mieli skąd posiąść takiej wiedzy, więc idzie to niemal wyłącznie w jeszcze gorszą stronę. Dalej mamy elementy związane z emocjami i zachowaniem, wśród których jest poziom empatii i współczucia, nadziei i pozytywnego nastawienia, a także poziom uważności, czyli mindfulness. No i tutaj naprawdę jest się nad czym pochylić. Coraz więcej badań zwraca uwagę na to, że młode pokolenia odczuwają rekordowe poziomy beznadziei, lęku, poczucia braku sensu, obawy przed zmianami klimatu czy zagrożeniem konfliktami zbrojnymi. Z drugiej strony media społecznościowe często są katalizatorem znieczulicy. Anonimowość bardzo często zabija empatię, a nad uważnością, nad mindfulness, czyli świadomością bieżącego doświadczenia, tej akceptującej i nieoceniającej świadomości tego, co dzieje się wokół nas i w nas samych, jest też nie najlepiej. I chciałbym zwrócić uwagę, że nie wymieniam tych elementów, by wywołać w kimś poczucie winy, ale raczej by zwrócić uwagę, że z jednej strony jest wiele elementów, nad którymi warto pracować indywidualnie, a z drugiej strony by zrozumieć, że nawet na te indywidualne elementy, czy często na ich brak, mają wpływ rozwiązania systemowe, bo trudno wymagać od każdej jednostki, by posiadła wiedzę na jakiś temat nie tylko bez wsparcia otoczenia, ale często wbrew temu otoczeniu, temu co dzieje się w telewizji, w szkole czy w internecie.
Dalej z elementów indywidualnych przechodzimy do społeczności, wspólnoty. Tutaj badacze kładą nacisk między innymi na stopień, w jakim normy rodzicielskie kładą nacisk na ciepło, troskę i opiekę. Z pewnością każdy i każda z nas ma różne doświadczenia w tym zakresie, ale bardziej chodzi tutaj o taki społeczny model wychowania. Z jednej strony, tak mi się wydaje, jest coraz więcej wiedzy na ten temat, coraz częściej sugerowana przez naukowców forma wychowania i troski o najmłodszych jest, mam nadzieję, wdrażana w życie, ale nadal w naszym społeczeństwie co jakiś czas pojawiają się różnego rodzaju próby usprawiedliwienia czy wręcz zachęcania do stosowania przemocy fizycznej wobec dzieci, o czym mówię w osobnym filmie. Dalej mamy też element, o którym już trochę wspomniałem, ale który jest niezwykle ważny w kontekście społeczeństw, czyli stopień, w jakim liderzy modelują wartości, wartości pokojowe. Z jednej strony wiadomym jest, gdy obserwujemy informacje ze świata, że przywódcy państw mają ogromny wpływ na nastroje w społeczeństwach, na działania tych społeczeństw i na poziom agresji. Warto pamiętać, że nie dotyczy to wyłącznie autorytaryzmu, ale także społeczeństw całkowicie demokratycznych, w których jednak liderzy, na przykład liderzy partii, liderzy religijni, a nawet influencerzy, mogą swoją postawą i słowami modelować postawę pokojową lub dokładać się do rosnącej polaryzacji i przemocy. W czynnikach, które zapobiegają przemocy na poziomie społeczeństwa, badacze zwracają uwagę między innymi na równość płci, respektowanie praw człowieka oraz niski poziom rozwarstwienia społecznego i nierówności ekonomicznych. Przejdźmy jeszcze pokrótce do elementów w skali makro, chociaż większość z nich jest dosyć oczywista. Wymieniono chociażby stopień swobodnego przepływu informacji, normy dotyczące unikania ekspansji terytorialnej, stopień przejrzystości działania różnego rodzaju instytucji, sprawiedliwa i zdrowo funkcjonująca gospodarka, stopień, w jakim media dostarczają dokładnych informacji, odpowiednia polityka socjalna i tak dalej. Wydaje mi się, że te elementy, czyli elementy z makroskali, są najbardziej zrozumiałe i pierwsze przychodzą na myśl, gdy poddajemy refleksji zagadnienia pokojowych społeczeństw. Jest to naturalne, ale jest też mocno niepełne, bo nie jest w stanie działać bez dwóch poprzednich zbiorów wartości, działań i zachowań, które dotyczą działań indywidualnych i grupowych i o których zdecydowanie warto pamiętać, zwłaszcza że przeważnie dużo częściej i bardziej bezpośrednio mamy na nie wpływ. Jako podsumowanie chciałbym powiedzieć jeszcze kilka słów. Warto zauważyć, że może się wydawać, że wiele wymienionych przeze mnie elementów z listy, którą przygotowali specjaliści, jest związanych z jedną stroną sceny politycznej, że są to rozwiązania Bardziej lewicowe niż prawicowe. Być może część z Was, bo nie oglądają mnie tylko osoby o lewicowym światopoglądzie, pomyśli, że jest to coś podejrzanego. Chciałbym więc zwrócić uwagę, że nie do końca jest to prawda, chociaż sam nie jestem fanem takiego kategoryzowania, bo sporo elementów z tej listy można spokojnie odnieść do wielu różnych odcieni światopoglądowego spektrum. Ale by zrównoważyć nieco szale, warto wspomnieć, że badacze mówili także o tożsamości narodowej, pamięci zbiorowej, znaczeniu historii danego społeczeństwa czy narodu, o roli pokojowych symboli, rytuałów, wartości, o tym, że wspólną tożsamością może być chociażby religia, jak chrześcijaństwo, zwracanie uwagi na istotność pewnej dyscypliny, jednostki i tak dalej. Ponownie, nie mówię, że to są głównie konserwatywne wartości, ale z pewnością są one częściej kojarzone z tą stroną politycznych sporów. Ostateczny wniosek, który chciałbym, żeby był wyciągnięty z mojego filmu, jest taki. Bycie pokojowym społeczeństwem nie zależy od tego, czy bierzemy udział w jakimś konflikcie zbrojnym, czy też nie. A po drugie, co najważniejsze, na to, czy jest się pokojowym społeczeństwem, wpływ ma naprawdę ogrom różnych czynników. Nie możemy tego sprowadzać wyłącznie do decyzji politycznych czy rozwiązań wojskowych. Absolutnie nie. W pewnym sensie każdy i każda z nas w jakimś wymiarze buduje to pokojowe społeczeństwo lub dokłada się do jego rozkładu, zwiększającej się polaryzacji, agresji i przemocy. Warto zdać sobie sprawę z własnej sprawczości, odpowiedzialności i tego, jakie społeczeństwo chcemy budować. To by było wszystko na dziś. Dzięki wielkie za uwagę, a jeśli interesują Cię tego typu treści, pamiętaj, by zasubskrybować kanał, polubić ten film i dodać komentarz. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już niebawem.